Stacie swym niezmiernym.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Chrystus jako arcykapłan dóbr przyszłych przez własną krew wszedł do miejsca świętego.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Jezus złożył Bogu samego siebie jako nieskalaną ofiarę. Jego krew oczyszcza nasze sumienia.
Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u Ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje.
Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za was będzie wylana na odpuszczenie grzechu. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w królestwie Ojca mojego. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Prośmy Wszechmogącego Boga, abyśmy zawsze godnie składali Jego Majestatowi Najświętszą ofiarę.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, który dla chwały swojego majestatu i dla zbawienia rodzaju ludzkiego ustanowiłeś jednorodzonego Syna swojego najwyższym wiecznym kapłanem. Spraw, aby na całym świecie składano Tobie Jego ofiarę przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Lud Twój, Panie, lud pielgrzymi, Prosi, byś był światłem, byś na drodze do Królestwa wzmacniał serca swoim ciałem. Zostań, zostań wśród nas, o Panie. Lud Twój, Panie, lud pielgrzymi, prosi, byś był światłem, byś na drodze do Królestwa wzmacniał serca swoim ciałem. Zostań, zostań wśród nas, o Panie. Chlebie życia, Tyś nam jest naszą siłą.